Witam i życzę w nadchodzącym sezonie lotowym zdobywania takich pucharów. A więc szybko. Ryszard trenuje bojowe gołębie, więc jutro przy ładnej pogodzie troszkę się przelecą gołąbki. Jak widać, już by się chciało polatać. Samiczka z linii słynnych torped. Gołębie bojowe. One już w zimie odbyły szereg ciekawych lotów, między innymi z gór Izerskich, pamiętny lot czerwonych beretów z Jakuszyc. On zakończył się pełnym sukcesem. Linia Van de Wegen to są cudowne gołębice. A więc startujemy 30 km. W niedzielę przyjedzie hodowca po gołębie, to zabierze je w drogę powrotną i tam ze 100 km je wypuści i już sukcesywnie będziemy się piąć na kierunek północno-wschodni, czyli pod wiatr, ponieważ te gołębie uwielbiają takie loty. Jeśli chodzi o gołębie młode, tutaj do końca czerwca wszystko jest zamówione, nie ma żadnych tutaj rezerw, żeby kogoś tutaj obsłużyć. Dopiero ewentualnie coś w lipcu czy sierpniu. Te pakiety, co hodowcy pozamawiali, 30-50 młodych, to jest dużo wyhodować, by przy tym zachować jakość właściwą. To jest naprawdę gruba robota. Mam doświadczenie, już wiele lat sprzedaję gołębie młode, w tym się specjalizuję, czyli szybkie młode gołębie sprzedaje Ryszard. W tym roku ponownie spróbuję sił w Bogatyni, już 17 hodowców czeka tam na mnie, by po prostu mi wlać. Nie dam się. Tu zatrudniłem dwóch młodych chłopaków, młodych adeptów. Niech się bawią tymi młodymi gołąbkami, ponieważ ja czasowo nie wyrabiam. Praca zawodowa, opieka nad niepełnosprawną córką, ogród, ogrom zadań, więc nie podołałbym sam. Ci młodzi chłopcy już przychodzą, obloty robią rano, wieczorem. Pierwszy lęk jest dosyć wczesny, tak niebawem już pójdą na treningi. Gołębie bojowe natomiast poprzez pocztę, jeśli uruchomi usługę, różne kierunki z terenu Polski, a jeśli nie, to hodowcy, co przyjeżdżają po gołębie młode, będą brać je w drogę powrotną. Spójrzmy na te samice, które jutro odbędą lot z 70 km, by w niedzielę ze 100. Gołębie bojowe.
No, linia Jana Ardena, czyli Jana Deferta. Te gołębie są cudownej jakości. One sobie radzą z najdalszych odległości. Tutaj lot gołębi młodych miał być z Rotterdamu w tym roku. Nie wiadomo, bo ten COVID-19 tutaj wszystko pokrzyżował. Czy te granice będą do końca otwarte, czy też nie. Szkoda, bo takiego młodego na rybku mam mnóstwo. Tutaj samiczka Van de Wegen zniosła młode już ma malusie. Jak widać, te odchody są idealnej konsystencji. Te młode otrzyma hodowca ze Szczecina. On zamówił bodajże 50 młodych do nowego gołębnika. A więc pierwszy lot treningowy po jakiejś tam przerwie. Startujemy. A dla Was, mili internauci, bukiet kwiatów. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska. No lecimy, co się czaimy. A Van de Wegen najszybsze są. A ta samisia Van de Wegen, no to. No my wiemy, jak się leci. No proszę bardzo. I ta samisia, proszę bardzo. No już masz otwarte. Lecimy. I następna. Lecimy. A my na co czekamy? I do przodu. A ty, samisio? Proszę. No leć, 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 leć. Proszę. I koniec. Fajnie. No powodzenia, hodowcy i pucharów zdobywania.